Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, pilne. Bardzo Państwa przepraszam za opóźnioną godzinę emisji tego materiału, natomiast czekałem do tego, jak na konferencji prasowej odniosą się ministrowie, znaczy pan premier Kosiniak-Kamysz i pan minister Tomasz Siemoniak do spotkania ze spełniającym obowiązki prezydenta Karolem Nawrockim i z szefami służb specjalnych. Szanowni Państwo, można powiedzieć krótko, tak jak jest to słynne przysłowie, które cy-, cytuje Jarosław Kaczyński, rubelka nie zarobili i cnotę stracili. To znaczy tak, pan Leśkiewicz, rzecznik Karola Nawrockiego, który wyszedł na konferencję prasową, powiedział nam o tych oczekiwaniach i o tym, co rzekomo uzgodnili. To znaczy, wiecie Państwo, szczególnie takie przykre jest to, że nie będą podpisane te nominacje i nie zostały podpisane na pierwszy stopień oficerski. Jeszcze raz będą sporządzone te wnioski, uzupełnione te mm, życiorysy, czy te wszystkie akta tych oficerów. Do tej pory tego nie było i nastąpił kontratak Nawrockiego. To znaczy już pewnym jest, że nie podpiszą, bo dziwię się, że ministrowie tego nie powiedzieli, tych nominacji według, dla ludzi, według których, którzy według Nawrockiego brali udział w sprawach jego e, sprawdzania na certyfikat bezpieczeństwa, bo oni twierdzą, że stamtąd wypływały informacje, czyli każdy, kto zajmował się Nawrockim, będzie teraz bity, będzie teraz prześladowany. Wiecie Państwo, spodziewam się, że zupełnie inaczej postąpił Donald Tusk, inaczej postąpił pan Siemoniak, inaczej postąpili ministrowie. Bo w dalszym ciągu i w C B A, i w innych służbach jest mnóstwo ludzi, którzy bezpośrednio się nimi zajmowali. Jak widzicie, tutaj pan Nawrocki pokazuje, że musi być inaczej.
No nikt nie mówił o panu Cenckiewiczu, nawet nikt nie słyszałem słowa o tym, czy był poruszony temat braku certyfikatu i dopuszczenia do informacji niejawnych pana Cenckiewicza. Nagle się wszyscy boją. Nikt o tym nie mówił. Co prawda padło nazwisko pana Cenckiewicza w takim kontekście, że pan Cenckiewicz, i to było pytanie chyba w telewizji Republika, że pan Cenckiewicz brzydko wyrażał się o Siemoniaku. No minister Siemoniak miał no bardzo słabą minę po tym wszystkim. Pan e, premier Kosiniak-Kamysz robił dobrą minę do złej gry, no bo nie osiągnęli nic. No osiągnęli to, że będą cotygodniowe spotkania, e, na których będzie dwóch panów ministrów, czyli zobowiąże się do tego, żeby e, i będą przychodzili ludzie od mm, prezydenta, pełniącego obowiązki Karola Nawrockiego, między innymi pan generał Kowalski. Wiecie Państwo, nastąpił tam jeszcze jeden atak, niezwykle ważny, ponieważ bardzo poważnie oczekuje Karol Nawrocki, żeby coś się zadziało w śledztwach i w sprawach nielegalnego finansowania kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego. Rafała Trzaskowskiego, który został ograny, oszukany, sam nie chce w swojej sprawie interweniować, trzeba to robić. Czyli mamy do czynienia mniej więcej z taką sytuacją. Jeżeli ktoś porusza temat, tak jak my, przeliczenia głosów w kampanii prezydenckiej, jest straszna awantura. Nie wolno tego robić absolutnie. Ale no, dlaczego nie sprawdza się finansowania kampanii Rafała Trzaskowskiego, który no, według nich i tak kampanię przegrał. Rozumiecie? Czyli najlepszą obroną jest atak. Ja rozumiem, tylko ja dziwię się, dlaczego przez tą uległość panów ministrów my przyjmujemy te ciosy. Spodziewam się, że przy takim działaniu może być olbrzymi problem, żeby ludzie chcieli jeszcze na was zagłosować. Po prostu tak mi się wydaje. Nie wiem, po co żeście zafundowali szefom służb te, że musieli uczestniczyć w tym, w tym spotkaniu, w tym jakimś hołdzie u Alfonsa. Nie wiem, po co to wszystko było. Jak widzicie, żeście nic nie osiągnęli, to te okrągłe słowa, że to służy poprawie bezpieczeństwa, relacji i później pan minister Kosiniak-Kamysz, pan premier Kosiniak-Kamysz mówi, że od niego Nawrocki odbiera zawsze telefony. Panie premierze, ja naprawdę pana lubię.
Przecież to jest jego obowiązek, że on musi odbierać od pana telefony. Czym pan tutaj się szczyci? No ja panu się pochwalę, wie pan co? Jak jestem chory i za każdym razem zadzwonię na pogotowie, zawsze odbiorą telefon i przyjadą, jak jest potrzeba. Naprawdę, rozumie pan? Przyjadą. Nie powiedzą mi, wal się i nie przyjadą. Naprawdę jestem szczęśliwy z tego powodu, że tak jest. O czym my mówimy? No dlaczego tak nas traktujecie? Powiedzieliśmy wam, jak będzie i tak jest. Macie upokorzonych ludzi ze służb specjalnych, macie w jakiś sposób zdradzonych funkcjonariuszy, których człowiek, który uczestniczył w ustawkach, był ich klientem, a może z nimi współpracował, czyli mówię o służbach specjalnych, o policji, wyłudzacz mieszkań, facet, który nie rozliczył się z apartamentu miłości, tego swojego, czy tam jak tam się inaczej to nazywa, do tej pory miał nierozliczone e, e, wydawanie pieniędzy w I P N-ie. Nie wiadomo, co bierze na, na, na dziąsło, bo powinniście to sprawdzić. Jakieś kontakty z ludźmi o poglądach, czy w ogóle faszystami, neonazistami, członkami grup przestępczych. On będzie teraz represjonował ludzi, którzy go sprawdzali. I ewentualnie, gdzie wyciekały informacje. Jakie informacje wyciekały? Informacje wyciekały po pierwsze, nie wiadomo czy stamtąd, bo nie ma pewności, a po drugie informacje o tym, no, że jest Alfonsem, był Alfonsem, o tym, że wyłudził od starszego człowieka mieszkanie, o tych okolicznościach, o tych ustawkach, o tych, o tych znajomościach, rozumiecie? To nie był wyciek, to było, to było poinformowanie opinii publicznej o tym, co się dzieje. No jak widzicie, i atak na pana Trzaskowskiego. Panie prezydencie Trzaskowski, jak pan myśli, czy nie mieliśmy racji, że zrobił pan olbrzymi błąd, że nie mówił pan chociaż w kampanii prezydenckiej o tym, że był pan ofiarą Pegasusa. Już pan złożył wszystko do sądu. E, oni nie będą patrzeć, tylko będą pana atakować. Teraz pan jeszcze, e, jeżeli wróciliby do władzy, to pan będzie, e, czy pan jest winien, czy pan jest niewinien, e, będzie pan odpowiadał za nielegalne finansowanie kampanii wyborczej, no bo to w tym kierunku idzie. Pomimo tego, że nie wiadomo, czy pan wygrał, czy pan przegrał. To jest, słuchajcie, to, to jest rzecz jeszcze niebywała.
E, czyli, tak jak to się, tak powiem, mówi w języku wojskowym, tracicie inicjatywę. Tracicie inicjatywę. E, najciekawsze było to, kiedy pan Leśkiewicz mówił o tym, że wy chcecie osiągnąć, że, że oni chcą osiągnąć to, żeby były stałe takie kontakty na bieżąco we wszystkich sprawach z ludźmi z Biura Bezpieczeństwa Narodowego, bezpośrednio z ludźmi ze służb, czyli dotyczące zarówno bezpieczeństwa wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Czyli jeżeli będą jakieś sprawy ludzi, którzy będą, powiedzmy, ludźmi Karola Nawrockiego, albo ktoś będzie prosił, żeby, żeby to monitorować, to oni bez najmniejszego problemu będą tę sprawę chcieli torpedować kontaktami na temat bieżących prowadzonych operacji czy spraw. Rozumiecie? No to jest, proszę Państwa, no to jest, to jest coś kuriozalnego, to co żeśmy usłyszeli. Tak jak powiedziałem, mówiliśmy z Jankiem, że to się źle skończy ta wizyta. No, widziałem smutną minę pana ministra Siemoniaka, robiącego dobrą minę do złej gry pana premiera Kosiniaka-Kamysza. No macie tylko to, aha, spotkania z byłym Alfonsem musicie mieć nie rzadziej niż raz na pół roku. Tak. Mm. Cały czas, jeszcze raz powtarzam, nie słyszymy o nic o Cenckiewiczu. Czyli rozumiem, że akceptujecie to, że szefem Biura Bezpieczeństwa ma być facet, który nie ma dostępu do informacji niejawnych. Sami Państwo widzicie, jakie są efekty. Głupio mi, że znowu miałem rację. Bo jest mi przykro ze względu na was, na te miliony ludzi, które poszły czwartego czerwca, znaczy setki tysięcy, przepraszam, wtedy ten ponad milion ludzi na pewno, który wyszedł pierwszego października i te jedenaście milionów, które poszło głosować, ponad jedenaście milionów piętnastego października. Jak widzicie, można dawać się robić w I wiecie w co. Jeszcze jest czas, żeby się opanować. Mam nadzieję, że opanowanie przyjdzie, bo jeszcze opowiem Państwu na pewno o tym, co się stało w sprawie Ziobry. Do widzenia Państwu.